Co robimy?
Jedziemy zobaczyć rzekę po tajfunie. Przyjechaliśmy dzisiaj nad rzekę, żeby zobaczyć, jaki jest jej poziom po wczorajszym tajfunie. Ten tajfun nie był jakiś super mocny, ale jednak trochę popadało. A na dowód tego popatrzcie na groblę za nami. Normalnie latem można przejść po niej suchą stopą. Dzisiaj nie bardzo.
A to jest ten strumyczek, w którym wczoraj kręciłem pstrągi, jak walczą z prądem. Dziś już chyba nie mają problemu. Do tego poziomu sięgała woda. Tak naprawdę większość zniszczeń, które w tej chwili oglądamy, to są zniszczenia spowodowane tym pierwszym tajfunem, tym największym. Po poziomie śmieci wyrzuconych przez wodę widać, do którego momentu sięgała i jest to, uwierzcie mi, dużo, dużo dalej niż w tej chwili siedzimy. Sięgała wałów. Niemniej jednak to, co w tej chwili oglądamy, to też robi wrażenie. To znaczy widać, że ta rzeka jest wezbrana i że ten nurt jest dość intensywny. To tak na marginesie dodam, że podobno w Sendai były jakieś ofiary związane z tym pierwszym tajfunem. I jak się okazało, związane to było z tym, że ludzie, którzy w czasie tajfunu przyszli nad rzekę, żeby zobaczyć, jak to wygląda, wyobrażam sobie, że jest to dość malownicze widowisko, nie zachowali wystarczających środków ostrożności i zeszli po prostu zbyt blisko nurtu rzeki i podobno ich porwał. Głównym zagrożeniem, tak długo jak woda pozostaje w, w, w ryzach, to znaczy w, pomiędzy wałami, to głównym zagrożeniem tak naprawdę to są osuwiska i w czasie tego największego tajfunu rzeki nie wystąpiły z brzegów. Wszystkie ostrzeżenia, które dostajemy, to jest systemu wczesnego ostrzegania, który jest jedną z dwóch naprawdę dobrze działających rzeczy w Japonii, to może trzech, dotyczyły głównie osuwisk. To, co widzimy za nami w tej chwili, to naprawy wałów, ale nie jest to rekonstrukcja związana z, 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 z tajfunem, tylko są to planowane naprawy, które zaczęły się długo, długo wcześniej. Te tajfuny to jest powód, dla których powinni dbać o jakość tej infrastruktury i dbają.
W drugiej części naszego pedałowania będziemy jechać pod wiatr i pod górkę.
Co to jest?
No i tymczasowy monitoring do sprawdzania stanu rzeki.
To są ogródki działkowe, które dość mocno ucierpiały w czasie pierwszego tajfunu. Ludzie uprawiają sobie jakieś warzywka, trochę jak w Polsce. No niestety tutaj oberwało to dość mocno wszystko.
Pachnie cebulą.
Jak w domu.
Koniec końców te zniszczenia nie są może kolosalne, ale na pewno będą kosztowały budżet państwa setki milionów jenów, chociażby ze względu na sprzątanie terenu.
Pomimo tego, że minął tydzień właściwie chyba z okładem, to śmieci, które wyrzuciła woda do, do poziomu, na którym jeszcze pracowała na wałach, nie zostały uprzątnięte. No ale Japończycy są dzielni, radzą sobie z takimi niedogodnościami.
Trzeba przyznać, że oni są bardzo dobrze przygotowani do wszelkiego rodzaju katastrof. Systemy wczesnego ostrzegania, komunikowanie się pomiędzy nawet ludźmi z pracy, sprawdzanie, czy wszyscy się mają dobrze.
Systemy bezpieczeństwa, systemy regulacji, monitoringu, wszystko to działa.
Monitoring.
Pozdrawiamy.